Jakaś podpowiedź do gry.
My idziemy na tego bossa?
E, myślimy o wybudowaniu drogi jakiejś wokoło, żeby latać po tym i strzelać do niego, czy tam bić go w platformach, no.
Po, po platformach.
Dobra, no ja chyba...
Znaczy podejrzewam, że on je szybko rozpierdzieli, ale warto spróbować.
A to ja ten, równam teren.
Albo równać teren, no.
Albo równać teren, no, żeby jak najmniej wody było dookoła.
Czyli co, kładziemy drewnianą podłogę, tak?
Nie, nawet jak masz motykę, no to motyką trzeba by ten teren poziomować.
No, dobrze. No to nie mam motyki, mam tylko kilofy.
No ja motyki też nie mam, ale widzę, że bardzo dobrze wam idzie.
<laughs> Zajebiście.
No. O nie, znowu.
Prawdziwy kierownik budowy.
Tak.
Kurwa, zajebiście wam idzie, to wam zostawię to kurwa.
Nie no, po prostu nie mam motyki. <laughs> Wiesz co, można by postawić na próbę palisadę, żeby zobaczyć, czy on się na nią nadzieje, nie?
Się. No.
A jest wrażliwy na ogień? Czy nie?
Na ogień nie, nie jest wrażliwy. Dlatego ogólnie strzały, ogniste strzały mu bardzo mało damage'a dają, ale jest podatny na broń obuchową, dlatego mamy maczugi.
Na niego amunicji.
Dobra, nie każdy zje posiłek.
Zjadłam przed chwilką.
Proponuję kiełbasę, mięso i zupę.
No, zjadłam kiełbasę, grzyba i zupę, tak.
Nie każdy zażyje jedną miksturę antytruciznową. Ona działa dziesięć minut.
O kurczę, to ja zużyłam wcześniej. To mam jeszcze raz zużyć?
Kurwa.
Ale nie, mam jeszcze jedną.
No to pi- pilnuj tego, że jak ci się ta będzie kończyła, to żebyś zażyła kolejną.
To nie, to jest snajperem.
Okej.
Dobra, gotowi? Eee...
Tak.
Czekajcie, muszę się zastanowić.
No.
Piątka. Dobra. Nie wiem, z której strony on się pojawi.
Gdzie, tam, gdzie idą wszystkie ogniki.
Ua, no.
O, o kurde, to gdzieś tutaj przed nami będzie. O! E, aha, nie stójcie w, nie stójcie w kupie.
Kurde, ja muszę... Aj, zapomniałam, że się odrodzę w innym miejscu. Kurczę.
Dobra, co on? O, właśnie zażygał się trucizną. Nie podchodźcie do niego, jak on żyga trucizną.
Ja w ogóle nie chcę do niego podchodzić.
Strzały mu nic nie robią prawie, ale możecie próbować.
Nie mam nic innego, więc wiesz.
No, dziewięć damage'a zawsze lepiej niż, niż zero, nie?
O.
Dobra, teraz można go na, napierdzielać z ręki.
Dobra, idę.
Czy ja właśnie wyteleportowałem, kurwa, gluta?
Ła, ło. Uwaga, będzie żygał.
Żyga, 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 żyga.
Uciekam.
Jak on tak bierze dwie łapy, się łapie za nie, to będzie żygał zaraz.
Mało życia mam.
No to się cofnij, wypij potiona.
Ja też muszę wypić potiona. A nie, minuta mi została jeszcze, dobra.
No.
Zostaw mnie, no co ty, żartowałem, nie chciałem.
Dobra, cofam się. O kurde, ale dostałem lutę. Zatruł mnie. E,
Nie.
truci, trucicielka.
Dwa i
A, kurwa.
Ja muszę wypić tą.
Śmierdzący.
Kurczę, przecież nie mogę spożyć, okej. Okay. Zaraz spożyję.
Glut.
Dobra, dostał fajne buły.
Łe, kurwa.
Już?
Uważaj, e, żyganie.
Czy miałam pytać, czy już się zażygał?
E, pilnujcie zdrowia.
Ja mam jeszcze dużo.
Dobra, cały czas ta chmura trucizny jest. Strzały mu za...
A, idzie na mnie, idzie na mnie, idzie na mnie.
No to ostrożnie, ja go idę od pleców zajść.
Kurwa, plecy mamy ogniki. Kotu za, za tobą uważaj, żeby cię nie zabiły.
Wiem, wiem, dlatego się przemieszczę.
Jezus, od tyłu podeszłam do niego, on mnie ten... Y...
Co to? Rzuca gluty, zabijcie je.
Żyga?
I... No, uciekam. O!
Zauważył, że ja się na niego czaję.
Zatruł mnie. Zatruł mnie.
Okej, ja muszę wypić truci- antytruciznę.
Dobra, tak średnio go widzę w tej mgle.
O nie, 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 nie. Poszedł za mną, jak piłam antytruciznę.
Ja też.
Nie stójcie wszyscy w jednym szeregu.
No ja musiałam stanąć, bo musiałam wypić truciznę.
Kto, ktoś musi go bić po plecach.
Boże, antytruciznę.
O, dziesięć sekund.
Żyg?
Dobra, chyba będzie żygał.
O! Nie, nie otruł się.
Nie, nie no, dobra. I teraz za plecy mu trzeba będzie zaraz zejść.
A! Gdzie ja wchodzę, gdzie ja wchodzę, gdzie ja weszłam?
Robi jakiś atak.
Rzuca gluta.
Nie.
Jakim cudem on mnie zatruł, jak ja miałam?
No, normalnie, bo on truje cały czas. Tylko mniej, jak masz trucizn, ten potiona.
No dobra, no ale ja...
A jest Rainox na tobie? My go lejemy plecy? Jest na mnie? E, żyk, żyk.
Dobra, cofam.
Ja jestem cofnięta na razie.
Deszcz trujący jakiś. Czemu ten deszcz jest trujący?
Nie wiem.
Kurwa, za gówno.
Ja na razie się schowałam troszkę, bo mam mało życia i nie chcę zginąć.
Dobra. Żyga.
Ale głupie to trochę. Żyga przed siebie, a tył też ma chroniony wtedy.
No, co mam ci powiedzieć?
Leci glut?
O, leci brzydal, gdzie on jest?
Nie ma, nie zespawnił się. To chyba jest po prostu rzut, wiesz? Bez spawnu.
Dobra.
Dobra, no Dark Souls Stal. Trzeba wejść i zacząć uniki robić.
Dobra. Uwaga, żyga.
Jezus, miałam motyw, żeby podejść teraz.
Rzućcie se buffa na skakanie. Ja rzucam na Paulinę.
A gdzie jesteś, kotu? Trzymaj.
Dzięki.
Paulina, nie podchodź do niego, bo cię zajebie.
Nie podchodzę, uciekam raczej.
Zagrował się na nią przez chwilę. Blok! O, brawo, brawo.
Okej, ja zdechłem. <laughs>
<laughs> Dobiegniesz przez portal?
O, lecę to przez portal.
E, coś robi, chyba będzie rzucał jakimś gównem.
To rzucił i nie podchodzi.
E, zżyga się? No.
No.
Jest na mnie zagrowany.
Dobra. Ja go spróbuję zajść od pleców.
Nice.
Poczekajcie, ja mogę odwrócić jego uwagę na przykład jakoś.
A, wiecie, że y, kwasowy deszcz pada wszędzie?
Tak.
O kurde, ale że lutę dostał.
Poczekajcie, to ja go gdzieś tam może przyciągnę na swoją stronę.
Teraz jest na ciebie Rainox.
Dobra, dałem mu fajne tuby.
Ja też.
Paulina, Paulina, uważaj na swoje życie, pamiętaj. Żyga.
Uważam, uważam, ja po prostu biegam, żeby go odciągnąć.
Glutołaki. Glutołak jakiś przeskoczył.
Oj, sorki.
Zagrował się na nas. Dobra, jednak na Kubę.
No ja jakby chcę go trochę nakłonić, żeby poleciał za mną, a wy będziecie go po plecach.
Szkoda, że nie ma żadnego spela, żeby agro wziąć, bo mi uniki całkiem dobrze wychodzą.
O ja cię kurwa.
O, chciałam go.
Żyga, żyga, żyga.
Dobra, cofam.
Ja jestem cofnięta.
E, podniosłem w ogóle czyjś ten, ten pasek chyba.
To pewnie Kotusa, bo on zginął.
Dobra, to jak coś, to ja go mam.
To lecę do ciebie, bo chyba więcej rzeczy moich wziąłeś.
Nie, tylko to.
Po prostu armor mógł, armor mógł ci wejść do głównego ekwipunku, wiesz?
Dobra, ja...
No ale właśnie nie mam
E, mam jeszcze różowy Nightscape.
kasku, wielu rzeczy.
To ja mam czysto, ja mam
Co masz?
Uwaga, uwaga, jest na mnie.
No
Odwrócił się w moją stronę.
Spoko, to nie podniosłem. Jopek, nie podniosłeś przypadkiem tego itemów?
Dobra, cofam się, żygnął.
nie zebrał ktoś kasku?
E, ja kasku nie podniosłem.
Ja zaraz ci powiem.
Ja w ogóle na ziemię nie schodzę, także...
Ja zaraz ci powiem.
O kurwa, ta trucizna wlazła mi w nią.
Czemu biegasz?
Yy, ja podniosłam kask. Yy, Boże, sorki.
O, ej, nie, nie biegnijcie tam, gdzie ja, bo on jest na mnie zagrowany.
No, no, no.
Yy, kotu, to chodź tutaj, koło tego.
<laughs>
Na razie to pobiję go.
Żyga?
O, cofajmy się.
Kajty, kajt jesteś, dobra no.
No, proszę. Masz?
Tak, mam.
Ej, nie stójcie tu, nie stójcie tu!
Okej, sorki. Przez przypadek.
Nie biegajcie razem. A, jak on żygnie tam, to, to za nim nie leci. E, to spoko.
Nie, bo to ja dawałam kotusowi jego kask.
O kurde, prawie zdechłem. Nie zablokowałem w odpowiednim momencie.
Zabrałam hełm, znaczy.
Żyga? Nie żyga.
E, nie, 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 rzuca, rzuca.
Przed czymś?
Ej, moje trujące strzały go całkiem nieźle kąszą.
Żyga.
Ja muszę chwilę go pobić z dystansu, bo jestem bardzo zbity.
Jest na chwilę. To ciebie goni chyba.
Nie, nie widzi przez...
Ej, ale mnie przypierdolił. Fuck, kurwa.
Na wodę. Wiecie?
No.
O, patrzy na mnie.
Do nas, na wodę.
Pierdolił jak stary, kurwa.
Chodźcie z nim do nas, nie na wodę.
Wow. <laughs>
<laughs>
Jajaj.
To było dobre.
O, widzieliście, co on zrobił. Kłodą we mnie chciał.
Wkurwił się.
Będzie żygał.
No, kło...
Żyga.
Kłodą we mnie chciał, słuchajcie. Nie pykło mu, ale...
Paulina, uważaj. Nie, no nie stój.
Wow.
Nie stój, bo cię, wiesz, on jest zagrowany na ciebie.
No bo ja... Teraz też? Nie, już nie.
Łe, no kurwa, jaki on ma zasięg tego ramienia pierdolonego?
To właśnie spory.
O, dobra.
Prawie glut mnie.
Teraz moje pięć minut, żebym go ponakurzał. Żyga!
Żyga.
E, galaret!
A jak coś, to on
Gluty skaczą.
Galaret, galaret!
zniszczy... On zniszczył portal.
Serio?
No tak, bo y, zakusił się tutaj. Próbuję na szybko wybudować.
<clears throat>
Eee...
Zabijmy go najpierw. Jest na mnie
Znaczy wiesz, no
Ja też...
zagrowany.
y, nie wybuduję, bo gdzieś znikły rdzenie energetyczne.
Ktoś pewnie podniósł, nie?
Wow.
Żyga, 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 żyga.
Dobra, cofamy. Zauważyłem, że z tyłu ta fala żygów idzie troszeczkę wolniej.
Użyj. No i
E, Boże, Dawid, znowu ja ukradłam rdzenie energetyczne, przepraszam.
Dobra, dobra. Lej, lej, lej.
Ale nie wiem, jakim cudem. No super.
Ale fajnie buły wchodzą teraz w niego.
No, a ja się ten chciałam na niego i może...
kto tu jest? E,
A!
no właśnie, bijemy gluty.
Żyga? Uważajcie, taka dość potężna chmura.
Dobra, ja muszę zjeść kiełbasę.
No bo mam mało życia. Nie.
Kotus, widzę, że jesteś ranny. Zażyj potiona, jeżeli masz.
A, już zużyłem. Dwa w poprzednim i teraz przy tym życiu jedno.
Kurwa, powiem ci, jest taka chmura, że go ledwo widzę.
Ja go widzę od boku, ale...
On jest na mnie zagrowany, także lejcie go śmiało.
Dobra.
Kurde, na dole.
O, dlaczego?
Eee, Catlady, uważaj.
Wiem, wiem, widzę go.
Rzuca, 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 rzucił.
Dobra, na ciebie się skusił znowu.
Na mnie żyga znowu.
Żyga?
Teraz żyga.
Nie, nie podchodź do chmury, Paulina.
Nie podchodzę, patrzę.
Kurwa, jakiś glut się zespawnował i mnie zatruł.
Jest na mnie zagrowany chyba teraz. Przynajmniej był przed chwilą.
Ała. Bo...
Idzie na mnie, idzie na mnie, uwaga.
Ej, yy, no nie idź tam z nim, niech on tu wróci.
Gdzieś tam, ale nie schodzi.
A już idzie.
Rainox, jesteś za...
Ale nie stój w miejscu, bo on cię zaraz piźnie, wiesz?
Ja bym ci proponował cofnąć się. Trochę. I poczekać na spawna.
Kurde, ja mam żyga.
Żyk.
No i oczywiście w moją stronę, no bo przecież nie może być dobrze.
Kurde, strasznie mam mało życia.
Jest na mnie agro, także luz.
Ale chmura jest na razie, więc nie podchodzę, wiesz? Zaraz go, zaraz go ukąszę od tyłu.
No mnie...
Rzuca, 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 rzuca.
Chyba nie.
Jest na ciebie, agro zmienił.
Dobra.
No kurczę, jest tyłem, ale zanim ja podejdę, będzie przodem, więc nie będę podchodziła do niego.
Tak zwanie finish him.
Kur...
Żyga. To właśnie teraz można się wydupić, bo to jest najgorszy moment, gdzie najwięcej.
O! No, dlatego skupcie się, monitorujcie życie swoje, żeby nie było przypału.
Wow, wow. Mgła. Nie widzę go, widzę go.
Żebyś ty jutro był tak, takim dowódcą.
Kurwa, jaki.
Idę, podchodzę. Na spokojnie, na spokojnie.
Ale zablokowałem. O kurwa, wpadłem do kałuży gówna.
Rainox, je, jego ataki lepiej unikać, wiesz? Rolę robić.
Ale jak y, zablokujesz, to masz boost do damage'u. Napierdalać go wszyscy już.
No tak.
No.
Dobra, rozpęknął się dziad.
No. Jego też...
He, mam tego, Wishbone'a.
A ja chcę trofeum, ja chcę, ja chcę.
Ja chcę wiedzieć, co wrona ode mnie chce.
No, nie podniosłem.
He, ja mam, oddam, gdzie jesteś?
I pod, wpadły dwa wishbony. Kto chce drugi?
No, ja.
Ja chcę. Teraz.
Mam jeden.
No, jednego wishbone'a potrzebuję.
No ja może mam jednego? Nie.
Teraz
Part.
A ja mam!
możemy iść Silvera.
Ja mam dwie.
Kto ma wishbone'a?
A ja
Ja mam
Ja mam
mam, chcesz?
dwa.
jednego.
Masz, Dawid, rzucam ci.
To ja potrzebuję jednego. Wishbone jest potrzebny do wykrywania s...
Rzucam ci. No rzuciłam ci.
Dobra. Dobra, wishbone jest to taka różdżka, która wykrywa srebro w górach.
No nie ma jeszcze wishbone. Każdy, każdy dostał, tak? Cztery były.
Tak?
Tak, no ja, ja, ja dwa dostałam.
Nie, pięć.
O, zajebiście.
Ja też chcę jednego.
No, e, gratulacje.
A?
Bardzo, bardzo ładnie nam
Chodź,
Ale ja od...
poszło.
honory, trzeba powiesić głowę.
Ale oddałam Dawidowi.
No, idziemy, idziemy do bazy. O, o czekaj, kruczek przyszedł, coś chce powiedzieć.
No.
Jopex, tak?
No.
Mm.
No to już idę.
Kość pomyślności, drzemie w niej potężna magia. Zaprowadzi cię do rzeczy ukrytych pod ziemią.
E...
Aha, żyły, co?
Dawid, weź stój w tym miejscu, gdzie jesteś, ci te rdzenie rzucam. Masz.
No.
Wziąłeś, tak? Okej.
Tak, czekaj.
Żebym komuś z was jeszcze nic nie kradła. Przez
Zapis.
Szla szlachetne drewno i oko szarego karła.
przypadek.
Co, co, co potrzeba, co?
Uhu.
Siła niedźwiedzia!
Po, potrzebuję, potrzebuję dziesięć tych oczów dwarfa i dwadzieścia szlachetnego drewna, żeby postawić portal.
Ja mam. Proszę.
Dobra, no.
Dam ci.
I, i drewno.
I co jeszcze potrzebujesz?
Szlachetne drewno.
Szlachetne drewno. Ile? Proszę, masz wszystko.
Smutno mi, bo tylko ja zginąłem.
No, było sklaklej. Dobra.
I jutro ci poszło lepiej.
Zapraszam do, w portal do domu.
No, tak.
Wiiu! Łyha!